Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ja. Dzisiaj będziemy otwierać Megaboxa z okazji chińskiego roku. Jest on oczywiście w sklepie i otwieram, czy będzie szóstka, to i od razu dla was zakryję, żebyście nie widzieli. He, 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 dobra. Myślę, że tu będzie mniej więcej ta szóstka. O Jezu, dobra, patrzymy. Nie patrzcie, zamknijcie oczy i zobaczymy, co wypadnie. Szóstka, co? No nie! No nie, słabiutko, strasznie, gówno jakieś mi wypadło. Przepraszam, że tak przeklinam. Ale to głup. No nie! Nie! Jakiś głupi gadżet. Dobra, przetestujemy go na szybkości sobie. Dobra, są mój ulubiony chociaż i to mi poprawia humor. Dobra, zobaczymy, co to jest. Tara otacza się trzema słabymi cienkami. Dobra, ja wiem, co to jest. Rogwa po upłyniu sześciu znika ładunek. Czyli tak jak do Leona, że chyba ona robi kilka koło siebie kolegów. I dobrze, przetestujemy to sobie, zobaczymy, co to jest. Zobaczymy jak, co, po co i dlaczego to jest. O, to fajna mapa strasznie. Dobra, bo tu mam słaby net, więc pójdę w jakiś lepszy net, internet. Ja tu sobie mogę poczekać, dobra. Ha, to jest takie coś dziwnego. Ale słabo nam mi poszło, bym mógł posiedzieć trochę w tamtej strefie i dopiero pójść. O, jeszcze. Dobra, ta fajna jest nawet moc. Czy gadżet jest tak sobie, tak szczerze. Lepiej by jakby mi wydropił jakieś, no coś lepszego, bo to bardzo było słabe moim zdaniem. Miejmy tego pana, hop, zwalaj stąd.
Gonić go. Śmiesznie wygląda. O, moje duszki go pokonały. Bardzo fajna to przydatna jest, tak szczerze, gadżet. Ja tak płakałem sobie, a to taka fajne strasznie. O Jezu, nie! Dobra. Żyję. Dobra, gońcie go, moje duszki. Dobra, spamujemy tym czymś. Szkoda, że tego gadżetu nie mam, bo on by tu się mocno przydał. Nawet dobrze mam z tym stoję. Ja muszę sobie zrobić jakby ten ult nazbierać se na ulta. Uleczę. Dobra, na luzie. Dobra, wygraliśmy, ale miałem farta. Na farcie to zrobiłem. Nie, nie chcę ciebie z tobą grać. I dobra. Dobrze nam poszło. Dobra, kolejny level. I czy to będzie malutka skrzynka, słabiutko oczywiście. Zobaczymy w ogóle, jakie my mamy szanse na w ogóle jakieś postacie. Idziemy sobie do sklepu. Ziup, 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 ziup. No i zobaczymy. Mamy nawet bardzo duże szanse na gadżet to tutaj. Też na legendarną postać. No, duże strasznie są szanse. No, na legendarnego za... Nie, sorry, na gwiezdną moc mamy. A na gadżet to my mamy dużo. Legendę to my mamy o tu. Te na różne postacie to my mamy bardzo mało. Żeby nam wypadł Kruk albo Leon, to mamy bardzo mało szansę. Słabiutko. Dużo nam strasznie postaci brakuje. Dlatego ja się z wami żegnam, no i cześć, cześć.